Podsumowując, trzy proste zasady skutecznego nawodnienia organizmu. Po pierwsze, pij rano 2 szklanki gorącej, czystej wody. Po drugie, w ciągu dnia pij napoje lekkie w odpowiedniej ilości, takie jak woda z cytryną czy herbatki ziołowe. Po trzecie, ogranicz mocno ilość napojów ciężkich. Dla osób, które zechcą sprawdzić skuteczność tych zasad, przewidziałam drobne nagrody. Pierwsze 10 osób, które pod tym nagraniem napiszą słowo tester, otrzymają właśnie prosty test do sprawdzenia nawodnienia organizmu. W najbliższych dniach nagram również kilka słów na temat prostej, skutecznej diety dla zdrowia naszego ciała. Życzę wszystkim powodzenia, pozdrawiam, do usłyszenia.